Widzowie, siedzę już tak z 20 lat w tej celi. Kompletnie nie wiem, jak z niej wyjść. Tutaj jest policjant ogólnie. I on mnie cały czas pilnuje. Kto to jest? Ktoś przyszedł. Czekaj, rozpoznaję ten głos. Skądś czaję ten głos. Jakieś może sprzed 10 lat. Nie wiem.
Dobra, zamykam wam to.
Nie! Zamknął nas. Po raz kolejny. Co ty, typie, robisz?
Leżę!
No na kiblu leżysz?
Nie leżę na kiblu, co ty chcesz?
Ale obok kibla tam, dobra.
Niespodzianka!
Nie, ja wiem, co to za niespodzianki. Ja jestem tu 20 lat.
Ale ona będzie fajna, taka fajna.
Nie, ej, chwila, Kacper to ty? Kacper?
Wierzcie mi, ona jest zajebista.
Okej.
Nie, nie właśnie na mnie!
<laughs>
Nie, bo będzie siedzieć 10 lat.
Chwila, to ty, Kacper?
No weź nas wypuść!
Kacper, to ty jesteś?
Nie, Tak.
Co?
A kto niespodzianka twoja w piwnicy? Już nie wyjdziecie.
Za co ty tu przyszłeś? Za co?
Za to siedzę? Za niewinność.
<laughs> Aha.
Nie wypierdzielę, ukradłeś bank.
Co jest grane? Co oni robią? Ej, te więzienie jest nienormalne.
Oszukałem was. Jestem normalny i mądry.
Ja jeszcze nie wiem, jak stąd uciec.
Nie mam klucze.
Dobra, mam do lata, okej.
Nie można się nigdzie się przedostać, bo są zamknięte drzwi, kibel jest wyłączony. Jeszcze im ukradłem maka.
Oj, oj, oj.
I jeszcze im ukradłem maka.
Czekaj, a co tu leży? Ej, tu siekiera leżała. Ej, czemu, panie, czemu tu siekiera leży? Leżała tu siekiera.
Ej, masz McDonalda, jak coś postrzegam.
Ale...
Ej, zobacz, zobacz. Tutaj jest McDonald's.
Ej, patrz, tu leżała siekiera, możemy się jakoś wydostać.
No ale nie McDonald's. Zobaczcie na początek na waszą głowę. Co stoi na drodze. Nie McDonalda.
Poczekaj, ja tu próbuję rozwalić podłogę. Nie da rady. A może jakoś ścianę rozwalę? Uff. Też nie da rady.
Ej, coś tu leży. Teraz zobaczę.
Co?
Tu leży młotek.
Ty, my możemy się stąd jakoś wydostać. Dobra, ja rozwalam rury w kiblu, tak żebyśmy się mogli przecisnąć. I lecimy przez kibel. I walę, walę, walę i Kacper, spłukuj mnie, spłukuj mnie, spłukuj. Tak, tak. O, dobra, wydostałem się. Ha, jestem w celi kolejnej. Okej, tylko co ja mam teraz tutaj zrobić? Myślałam, że się gdziekolwiek dostanę gdzie indziej, a nie do kolejnej celi. A, policjant! Przepraszam. O, co jest, Kacper? Oj! Chłop wyszedł. Wyszedliśmy! Juhu! Okej, tylko jak my teraz...
Tutaj za pistolet.
Co?
Zaraz ja mam młotek, może rozwalę tą ścianę.
Muszę to rozwalić.
Rozwalam tą ścianę. A coś jest.
Okej. Uwaga! Rozwalamy!
Wydostałem się.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Cześć.
Wydostałem się. Chodź tu.
Gdzie? Co jest? Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w wentylacjach.
Coś nie wiem.
Mamy latarkę.
Chodź tu.
Chwila. Musimy się stąd wydostać.
I wydostałem się.
Dobra. Jak? Dobra, ja też muszę, widzowie.
O, tutaj jestem.
Okej, szybko. Szybko.
Tutaj musisz wejść.
Dobra, szybko. No to szybko.
Dla mur.
Kurde, to jest za trudne. Ja nigdy nie byłem w wentylacjach. A.
Dobra, to chodź, wezmę cię na ręce.
Dobra. Szybko.
Kurde.
To jest właśnie trudne do zrobienia.
No. Dobra.
Dobra. Okej. Musimy wyjść. A. Dobra.
Uciekamy!
I zaraz. Okej, wychodzimy!
Jak tu?
Tu, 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 tu. Dobra, skaczę. Chodź, chodź.
Dobra.
Szybko. Nie! Szybko! Wywoluj! Szybko do hotelu, do hotelu! Tam zamieszkamy! A! Szybko! Ja muszę coś zrobić, ja muszę coś zrobić. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Muszę jak najszybciej!
Ej, zaraz jakąś deskorolkę!
No. O, ja też widzę jakąś deskorolkę, muszę szybko po nią przybiec. Dobra, mam. Okej, mam deskorolkę, okej. A, policja, nie, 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 nie.
Byłeś dobrym więźniem, ale to, co zrobiłeś już dla naszego świata, było złe.
Nie. Bolało, panie.
Zrobiałeś go, wiem. Ale teraz ja go zabiorę.
Ale boli, co ty robisz? O, co ty, jak śmiesz?
Dam ci to siekierą. Będzie boleć.
O! Gdzie ty jesteś?
Będzie boleć. Dostaniesz. O nie. Czemu? Ja tu byłem Ja tu w poprawczaku byłem, panie.
Nie
Nie, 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 nie. Au, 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 au. Stop, stop, stop. Aha, aha, stop, stop.
Będziesz kularzu.
Ty jednego nie przemyślałeś. Że ja byłem w poprawczaku i wiem, jak uciekać.
Dobra, będę musiał uratować nas stąd.
<laughs> Szybko, szybko, szybko. Dobra, wydostałem się!
O! Dobra, gdzie ty jesteś? Widzę cię!
Na basen!
Jaki na basen? Na hotel!
Szybko, muszę się jeszcze przebrać, żeby nikt mnie nie rozpoznał. Szybko, szybko, dobra, ubranie się przebrałem.
A tak?
Ale to nie jestem ja, to nie jestem ja! Szybko, uciekam, uciekam, uciekam. Muszę, już przeskakuję strzały. Szybko, szybko, szybko.
Mamy będziecie w więzieniu za pomocą mnie.
Dobra. Nie, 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 nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy, nie będziemy. Dobra, ja uciekam i będę... Chwila. Dobra.
Uciekam! Też! Albo
Dobra. Zamykam się tutaj, zamykam na klucz, na klucz, na klucz. A, bo nie, nie zdążyłem.
Nie trafił! Nie trafił! Nie! Nie trafił.
Muszę go jakąś tą siekierą. Chwila. Trzeba zranić tego policjanta. Dobra.
Uciekam z tego kraju!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wojna. Wojna. Dobra, uciekamy z kraju, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Ja jak miałem 8 lat, to skakałem ze spadochronu. Szybciej. Ze spadochronu, spadochron, spadochron.
O nie.
O nie, spadochron. Spadochron, skaczę. Nie, drugi raz w życiu. Jak miałem 8 lat, skoczyłem. Nie, dobra. O.
Gdzie ty? Gdzie my lądujemy?
Cokolwiek, ja zapomniałem, jak się lata. Szybko.
Ale pika zrobiłem.
Na szpital. W sumie po to mówiłem, przecież on mógł usłyszeć. Szybko, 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 szybko. Nie wiem, gdzie oni są. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Dobra, mogę w takim razie iść.
Ale ja mam Kaspra.
Mogę w takim razie...
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie! Kacper, chodź tu! Chodź, uciekaj!
Policja! Łapę go!
Chodź tu, uciekaj! Uciekaj! Szybko, szybko.
Czemu ty strzelasz cały czas policjantów w podłogę? Nie.
A!
Mam swojego ulubionego kolegę.
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie ma.
Ja zaraz.
No. Dostałeś, Kasper. Nie dostałem. Ominąłeś mnie.
Co tu leży?
Aha, dobra. Jak zaraz nie mam.
Wow. A, dobra, mam snajpę. Postrzelę tego typa. Szybko będę normalnie pod samym snajperem.
Jestem w szpitalu, Antek.
No nie, trzeba go postrzelić. Trzeba postrzelić tego policjanta. Tak nie może być. Nie ma go. Nie ma, nie ma cię. Gdzie ty jesteś? A, co ty mu robisz? Szybko. Biorę go, biorę go, biorę go.
Znowu zobaczę. Zabierz mnie gdzieś.
Szybciej.
O, coś zaraz też będzie, no.
Jakiś rower. Nie, nie mogę go wziąć za kurtkę.
Chodź, chodź!
Trzeba uciekać. O nie! Wskakiwać. Nie. Trzeba naprawdę.
To mi klawier będzie skakał.
Tu trzeba naprawdę gdzieś uciec.
Strzeli samochód.
Nie. Nie, nie, nie. A, nie, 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 nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, a, upadłem, a, upadłem, upadłem, au, a, kurde, panie, coś ty narobił, a masz,
Będzie tutaj siedzieli. Koniec tego! Ty jesteś głupi, to jest małe!
wow, ledwo chodzę, ale my to możemy przeskoczyć.
Chodź tu.
<laughs>
Pożałowałeś.
Dobra, idziemy okraść bank. Ja wiem, jak to się robi, ja kiedyś. Ja okradałem w wieku 8 lat. Dobra, teraz schodzę. O, tutaj jest ukryta bomba sprzed gdzieś 20 lat. O kurde, Kasper ją wziął. O, dobra, hajs, hajs, bierzemy, uciekamy szybko. Mam kartę.
Uciekamy! A nie to moją skrytką?
Dobra, nie ma policjanta, szybko.
Na deskorolkę!
Dobra, nie wiem, gdzie jest policjant, ale...
O, wziąłem deskorolkę!
Słuchaj, jesteśmy wolni, nie ma policjanta. O, nie ma policjanta, musimy uciekać.
Nie ma. Dam ci deskorolkę.
Dobra, wylatujemy, wylatujemy gdzieś.
Ratujemy samochodem!
Ten policjant
Albo nie, nie wiem! Jedziemy samochodem!
samolotem musimy gdzieś wylecieć. Szybko.
Szybko!
Dobra. Lecimy szybciej, jak najszybciej.
Dobra, jestem.
Dobra. O nie!
O, szybko samochodem!
Spadochron, spadochron, drugi raz. Trzeci w życiu w sobie.
Trzeci raz!
Dobra.
Ja też trzeci.
Lecę do jakiegoś mało znanego.
O, piąty. Lecimy do jakiegoś kraju!
Dobra, do Australii. Tak jest.
Do Australii!
Okej. Lecę. O nie, spadochron.
Ukradłem samochód jakiś!
Spadochron, spadochron mi pękł.